Siemano, z tej strony Brezi i to jest nowa seria Blitz Survival Games, dokładnie. A dzisiaj ze mną jest...
Patmat, siema.
I będziemy tutaj napierdzielać na arenie. No to tam takich tutaj dużo graczy nie ma. No ale... Jeden. Wybrałeś klasę?
Mhm.
To dobra, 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 jest skrzynka moja. Je, mam expa! Mam expa i gacie.
Ja mam złote.
Fuck, puste. Rezi tu jest!
Ja mam złote i mam ten.
Cheatery. Gdzie, gdzie jesteś?
Tu za tobą.
Właśnie nie wiem, czemu Patmat nie ma skina, no ale dobra. Chodź, leć, leć za mną. Go, go Power Rangers. <laughs>
Tu są takie lagi, że nie widać.
No.
Niekiedy.
Y, oczywiście I P serwera będzie w opisie. Tam od, ra od razu mówię, no, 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 serwer jest non-premium, jak i premium.
Serwer prawie wszyscy znają.
Na tym serwerze wczoraj grał Vertes i Ula.
No i blow.
No, Blow gra, ale wczoraj akurat Blowa nie było. Ciśniesz za mną, ciśniesz.
Idziemy do tej jaskini.
Czekaj, bo ja zaraz niedługo dostanie tego. Tego dostanę o dziesięć sekund. Tu coś, ej, tu coś musi być, na bank.
Zaraz.
Jest jakaś skrzyneczka? Tak się nie zapowiada tutaj na skrzyneczkę za bardzo.
Dobra, mam klasę.
Dobra, też dostałem. Dobra, ja mam cały komplet.
I nie, ja tylko hełmu nie mam.
Czekaj, mam hełm?
Mam spodnie.
Nie mam też hełmu. Niestety. Tam jest ziomek, widzę w ogóle mam to, gramy na Herobrine mod. No kurde, i tu na, na tym serwerze jest głupio to, że jak skaczesz, to normalnie cofacie.
No. A jak jeszcze jest przyś, yy, przyspieszenie.
No. Mam strzałę. Nie wiem skąd, ale mam.
No. Dobra, to jest koniec.
Ej, skrzynka! <gasps> Mam złoty miecz i Supermana. Ciśniemy.
Yy.
Biegniemy, biegniemy. Ej, tu jest ziomek chyba. Nie, trawa mi się tak ten błysła, robi nick był. Dobra, na dół, na dół, na dół, na dół. O, ty, pół serduszka tylko mi wziął. O, czekaj. Wezmę sobie trochę rendering zmniejszę, bo nie wiem czemu lagi mam, a gram na normal.
Ja sobie zjem.
Ja na normal szesnaście grałem, a tak zawsze gram na extreme. <laughs> Nie wiem, no teraz w serwerze takie lagi są, bo tyle ludzi wbija.
No. Tu dużo osób jest.
No, no, no. Nie chodzi, że na arenie, tylko w ogółem. Bo to nie jest tylko ma, Blitz Survival Games, to są inne gry.
No.
Kalambury, T N T Run, Vampirezy, no.
Wampires.
I takie inne, inne. O, skrzynka, skrzynka moja, moja! Jestem. No.
Tu chyba jeszcze jedna.
Nie mogę jej otworzyć.
Nie.
Fuck. <gasps> Mam żelazo, żelazo, żelazo. Masz żelazo może?
Nie. Nic.
Co?
Tylko spodnie.
Co za p...
Tam jest gościu.
Gdzie? Tam, no widzę, widzę, widzę. Idziemy na niego. Dawaj, dawaj, dawaj. Ziomuś, nie uciekniesz nam. Wi... Będziesz na nagraniu, ciesz się. Tak bardziej pod wodą, żeby nas nie widział.
To on nas nie widzi. Ta skrzynkę otworzy.
Dawaj, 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 ciśnij go. Wypadł z baru, chyba nie ma pij. O, ale miał laga. Chyba nie ma. Jest! Mam złote jabłko. Miał żelazo może?
Nie. Tylko siekierę i miecz.
Ja mam to. Oto to. What? Gdzie ty, jak się tu przeszedł tak szybko?
Um, o, tu jest ścieżka, to chyba spawn jest.
Cisnę już tutaj, biegnę.
Blisko.
Yy, what is the fuck? O fuck, miałem laga. Jakieś... Ej, patrz, to jest takie jakby zlagowane miejsce.
Nie, tu jest ten. To można zrobić komendą na serwerze. To jest po prostu niewidzialny blok taki. Ja też to na serwerze swoim robiłem.
No, ja tak... Oła! Fuck.
Sorry, bo ja to wa tak waliłem. Pa, to są drzwi.
Ej, no. <laughs> Dobra, chodź.
To jest dobre.
Bo tak idę.
Pa, ja to screena zrobię.
Ej, bo ja tak idę, człowieku, i coś mi do...
Patrz, latający.
<laughs> Dawaj, trzydzieści sekund Blitzar będzie.
Dobra, skrzynia jakaś.
Fuck, jakie cofki na tym serwie są, naprawdę. I nie wiem, jaki odcinek będzie długi, ile będzie trwał minut.
Może z Fify będzie jakiś...
O właśnie, i dzięki, że mi przypomniałeś. Wczoraj dokładnie zakupiłem FIFA dwa tysiące czternaście, no jak tam kto woli FIFA czternaście. Jest bardzo fajna i będę z niej, będę z niej odcinki też nagrywał.
Skrzynka!
Masz Blitzar?
Nie, bo tam jest skrzynka. O kurde.
Dobra, już dupcia z masłem. Yy, no i będzie FIFA. Yy, I może być nawet na multiplayer, z tym oto tutaj osobnikiem, no, który mi zniknął sprzed oczu. O, tamtym osobnikiem.
Nie, ja tu poszedłem tylko to patrzę.
Ja tu patrzę, czy nie ma żadnej, wiesz, skrzydeczki.
Znaczy możemy zrobić serię, bo wiele osób robi serię po prostu mm, FIFA czternaście szybki mecz, że y, sobie grają y, w każdym odcinku jakimiś innymi klubami, więc...
No. No. Spoko, spoko. Ej, ale jedno mnie tu ciekawi. Po co dali nam arbuza w bloku, skoro tutaj tak klocków nie idzie postawiać?
No, ale można...
Ej, ziomuś tam jest!
<laughs> Zero...
Tam jest ziomuś! Tam jest ziomuś w domku! Kolczugowy ten hełmofon ma. Ja będę czekać, nie i tak!
Widzę.
Będę koksa, że...
Tu płynie, tam płynie, tam na środek płynie, kurde.
O nie, tu jest skrzynka! Jest! Mam dwa żelaza! W tym domku musi być crafting.
A uważaj, łuk ma, strzela.
No, niech się, niech się strzeli w łeb.
Ja tam niego. On nie ma miecza, on ma siekierę drewnianą tylko.
To ja tu idę po mieczyk jakiś. Czekaj, ile mam żelaza?
Tego, o, trafił we mnie. On ma klasę łucznik.
Skrzynka. Pusta.
Ja go od tyłu yy, wezmę.
Uważaj, żebyś tam ten nie dednął, nie?
On tam poszedł. Yy, wchodzi po tą skrzynkę. Ale on chyba strzelać umie dobrze, bo już trafił we mnie raz.
No fakt, naprawdę nie ma craftinga. Oj.
Kurde, drugi raz.
Pędzę, pędzę już do ciebie. Ej, które są gacie lepsze, złote? Czy kolczykowe?
Kolczygowe chyba. No, chyba o pół tylko, czy tam o ileś.
Dobra.
Dobra.
Jeszcze będą inne serie. Bo, norm-, bo normalny survival będzie z Patmatem.
Nie o. Jednego deda. Jest, poszedł.
To ty jesteś? Bo nie wiem, czy lecieć na ciebie, czy nie.
No. Co?
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem tam na środku, gdzie byłeś po tą skrzynię.
A. I jak y, mój głos będzie taki piskliwy, to przepraszam, bo y, jestem dziebko chory.
Ja mam dwa głody, kurde.
Mam do ciebie zupkę Romana.
I pan nowy miecz miał i nie używał go w ogóle.
Jaki?
No miał nowy miecz kamienny, a on tylko łukiem.
A. Masz, ej. <laughs> No ja naprawdę zleciałeś.
Spoko, dzięki.
O, tu mam jeszcze jedną zupę. I marchewkę. Ej, jakie...
Dobra, miskę zostawiam.
Też ma, masz złote te spodnie. Crafting aby potrzeba.
Pięć osób zostało. Hmm.
Trochę cię ścina, no bo tam internet y, zawsze nie jest taki dobry, ale da się radę chyba. Damy radę.
Gdzie by to... Ja na spawn chyba pójdę.
Ej, nie ma już dużo, czekaj. Y, raz, dwóch, trzech. Z nami, y, z nami trzech. Nie licząc nas. Nas.
No.
O, ale miałem ścinę. Fuck, jakie ściny są. Wczoraj tu grałem na Extreme i ani jednej ściny nie było. A teraz to what the fuck.
Dobra, to co, idziemy na spawna?
No, kto sojwy? Kto sojwy? No, masz rację. Sojwy, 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 sojwy.
Super Cox.
Super.
Ej, to ten z nami na arenie.
Co? Gówno.
I ten kubaczek, te, ten, yy, sub, ten kubaczek też jest z nami.
Ej, skrzynka! Skrzynka do góry. Tylko jakby się tam dostać?
Oni może to już będą mieli.
Ja tu mam skrzynkę, a nie wiem jak się dostać. Mam ją. Ile minut w godzinie? Ale cała skrzynka jest, no fuck.
Za sześć minut nas na spawna tepnie. To co?
Czekaj, bo tutaj z tej skrzynki to kurde, co chwilę sp...
Mm, tutaj zostaliśmy? Jest skrzynka tutaj. Ender perła!
Zajebiście.
I blok, i melonu.
Mm, daj mądre, nie. To jest bardzo mądre.
O, i spodnie nowe kolczugowe.
Dobra. Gdzie była skrzynka?
Tu.
Gdzie?
Tu.
A. Ja to mam takie niektóre gówna.
Ja wywalam te blok melonu, bo to...
Ja też.
Yy, Ender perłę mam, no to...
<gasps> Nie, grzyby nie. Tylko chciałem to wyrzucić.
Masz strzały jakieś?
No, jedną.
No to daj, bo ja mam łuk. Albo chcesz łuk?
Dobra, masz.
Dobra, mm, tak.
To jajkiem tylko.
Uważaj, idzie!
Fuck, enchantowany!
Ucieka, ucieka.
Ty beboku, ty!
I to jest ten!
Gdzie uciekasz mi?
To jest ten, co miał Blitzstara chyba. Uważaj!
Kubany.
Uciekaj. Jaki lag, zawiesiłem się.
Dopadnę cię, cwaniaczku.
Dobra. Ej, on ma... On sobie enchantował.
Fuck, łuk ma!
Ej, czekaj, ja go z łuka, z łuku ściągnę.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ciśnij go! Gdzie ty jesteś za mną? Aleś go trafił.
Jest, trafiłem go.
Dwa serduszka chyba. Nie, pięć, osiem. No naprawdę?
Dziewięć.
Ja go chcę zabić! Kto go zabił? No nie!
Trzy diaksy! Trzy diaksy!
No.
No, patrz! I dwa miecze enchantowane, patrz! Patrz!
Daj, daj, daj mi mieczyk! Chłopie, ja mam dobrą zbroję!
Tam jeszcze rzeczy leżą.
Patrz to!
Albo nie.
Daj mi, nie diaksa, mieczyk enchantowany.
Sharpness jeden obydwa.
Dobra, daj jeden.
Masz.
To teraz możemy...
szesnaście kij patyków mam. No kij.
Ja go chciałem zabić! Co za pes.
Czekaj, trzy diaksy to co? Idziemy na spawna, żeby diaksowy miecz zrobić.
Ale gdzie jest spawn?
Ja wiem, gdzie jest, chodź. Gdzie ty jesteś?
Tutaj w tym kierunku?
Nie, chodź tu. Tu gdzie ja. Tam trzeba iść.
A, to ma cztery warty level klasy. Ho, jakbym miał, to bym się cieszył. <laughs> Ja też.
Ja mam drugi. Albo drugi.
Tylko dwóch ziomków zostało i najgorsze jest to, że oni mogą mieć sojusz. I to na spawnie czekać.
Akacja to jest chyba dziewczyna jakaś.
No chyba nie. <laughs> Jakby... Jak...
Akacja, akacja to jest chyba jakiś kwiat czy coś.
No akacje chyba. <laughs> Nie wiem ja to...
Dobra, mm, kurde, trzeba się powspinać trochę.
Czum, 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 czum. Do góry, do góry. No i gdzie ten spawn? Gdzieś tu do, tu do góry?
No tam. No tam cały czas, ca, cały czas musisz iść.
Ej, przedmioty zostały odnowione! Fuck, niedobrze!
Czekaj, ja muszę się najeść.
Szybko, ciśnij za mną! Niedobrze, jak się przedmioty odnowiły. No, ale jak go nie znajdą diaksy?
Mamy trzy diaksy, to co? Ej, gdzie ty jesteś?
No, biegnij cały czas prosto. No dobrze. No dobrze lecisz. Skrzynka! No to takie gówna. Aby odłożę te gówna niepotrzebne. Te, te, no.
Ej, tam ktoś jest!
No ja.
A, ty. Dobra, tu jest ten most, no to tam już powinien ten być.
Spawn.
I ścieżka, no to tam.
Gdzie ty masz ścieżkę?
No tutaj była, za nami tam.
To gdzieś tutaj, no kurde mać. Gdzie jest ten głupi spawn? Muszę zjeść.
Za dwie minuty następnie, a ja mam głód.
Naprawdę?
A jedzenia nie mam.
Masz, masz. Ciastko. I masz to.
Czas, czas, czas.
I masz bełsz, i masz tego. Pork chopa. Fuck, ściny. Jakie lagi są na tym serwie, to jest szok.
Gdzie, gdzie jest ten spawn, kurde? Gdzie, tam?
Nie wiem, ja mam domek jakiś. A w domku przeważnie chyba skrzynka będzie.
Uważaj, za minutę trzydzieści na spawn tepa.
Tylko jak ja tu mu wejść? Kurde felek. Za rok tym dachem wejdę. Poczuję się jak święty Mikołaj.
Jestem na dachu.
Jak to? A tędy.
Ale tu wejścia nie ma. <laughs> Nie ma tu nic. Dobra, idę dalej.
Ale tu ostatnio ziomek kurde wchodził jakoś.
To był inny dom. Dobra, idź tam, tam. O, sorry. Dobra, uważaj. pięćdziesiąt sekund.
No ja zaraz będę później jabłko będę żarł. Jadł, dokładnie. Nie będę się wyrażał brzydko.
Chyba spawn.
Na dół, na dół, na dół.
Nie. trzydzieści sekund. Bądź przygotowany.
Naprawdę mi teraz na Skype'ie piszą? Naprawdę?
O, teraz kolega wszedł.
Czekajcie.
Ej, on do nas napisał, czy mamy sojusz.
Eee, napisz nie. Fuck, to jesteś ty? Tu.
Gdzie?
No, dokładnie przede mną teraz.
Gdzie? Ja cię nie widzę.
O, teraz. Fuck, tepło!
Bij się, uważaj!
Zjadłem jabłko i...
Uważaj, tam są! I oni mają enchantów, a oni się biją.
Nie, chyba nie. Albo...
I ten ma siedem tylko H P.
Jedną? Tylko też.
Deadlow.
Gdzie on jest? Jesteś ty?
Nie, to on.
Spadaj! Jest! Zabiłem! No i teraz mnie zabijesz nim, nie?
A ja mam miecz diaksowy.
Nie no, poczekaj!
Haha.
Nie bądź taki.
Ej, zrobiłem sobie miecz. Ej, chcesz łopatę diaksową?
Naprawdę zrobili sobie łopatę diaksową?
Nie.
<laughs> Nic.
A co?
Pomyślałem, że sobie zrobili łopatę diaksową.
Nie, teraz mam diaksową łopatę.
No nie chcę!
Masz, dam ci ją. A gdzie ty jesteś?
Tutaj. Dobra, walczmy.
Masz.
Walczmy.
Masz.
Nie no, czekaj, to wiedzie.
Czekaj.
O, o fuck, to diaksowy miecz.
Dobra, nara.
Uciekać, cwaniaczek, ode mnie. No naprawdę tepnął się? Ale frajer.
Do widzenia. Ja muszę zjeść jabłko złote.
Nie masz. No nie zeżar.
Mam. <laughs>
Zjadł. No mnie cofa. No nie, ja go teraz nie dogonię. Fuck.
A mam lagi. Niech mi się życie regeneruje. Jakie lagi?
Wygram, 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 wygram. Naprawdę? No fuck!
Jest! Jest!
Fucking shit!
Wygrałem! A miałem tylko półtora serduszka.
No, no ty masz diak diaksowy miecz. Naprawdę?
Jest.
Nie! Fuck!
Yes. Yes.
No nie. No dobra, chociaż on wygrał. Lepiej, żeby wygrał Patmat niż jakiś inny ziomek. To to by było na tyle w tym odcinku, moim pierwszym wrzuconym na YouTube. Yy, trzymajcie się, cześć, pożegnaj się.
Nara.